Siemka Temka, witam was na kolejnym odcinku z serii od zera do Albiończyka. Dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać sobie o itemkach osiem cztery, czyli chociażby takie jak mam na sobie. Jak po prostu zdobyć osiem cztery na razie na teście, a potem jak już wszystko wejdzie na live, jak wtedy też to zrobić, bo teraz właśnie zacznijmy od tego najprostszego. Po prostu podejść trzeba do kowala i sobie wybrać osiem cztery. Do tego wiecie, specjalnego, który stoi tutaj w Brecilien. Jak tutaj macie Brecilien, to jest w tym miejscu. Bądź chociażby w Caerleonie, bo w miastach ościennych tam widziałem, że nie można ósemek crafcić, tylko szóstki. W Caerleonie też tutaj stoi taki ziomek, pyk, i ósemki możemy sobie wykrafcić. Ale właśnie, jeśli już to wejdzie na zwykły serwer, no to takiego kowala tutaj nie będzie, który by za darmo rozdawał nam te osiem czwórki. Więc trzeba by pomyśleć, skąd zdobyć surowce, bądź może enchantować? No bo zobaczcie, jeśli mamy... O, po kolei sobie weźmy, co? Cztery bronie sobie weźmiemy. Pierwszy, drugi, cyk, trzeci i zerowy. Ok. Więc zobrazując wam to w bardzo prosty sposób, tutaj jest, o, tutaj jest gościu, który pozwala nam na enchant. I teraz tak, jeśli chcemy coś zenchantować, to tak, wrzucamy i nam pokazuje. Mamy bazowy materiał, znaczy oczywiście <laughs> chodzi tutaj o runkę, nie? Że na pierwszy enchant, bo z bazowego, zerowego sztyletu chcę zrobić jedynkę. No dobra, no to mam, że potrzebuję sto czterdzieści cztery runki. Okej, no to jest ten najsłabszy surowiec do enchantowania. Teraz wchodzę na dwójkę, przepraszam, na dwójkę, w sensie z jedynki na dwójkę, no to tutaj już potrzebuję duszę. To jest kolejny poziom, oczywiście droższy. Jedna dusza kosztuje tutaj trzydzieści trzy, a jedna runka kosztuje trzy tysiące siedemset. No to jest już różnica. No i teraz jeśli chcę z dwójki na trójkę podnieść, no to już tutaj kosztuje nas sto czterdzieści cztery razy pięćdziesiąt parę tysięcy, bo to są relikwie. Okej, no to jesteśmy na trójce. No i teraz jak mam trójkę. O, this item cannot be enchanted further. Czyli... Ha, no właśnie, nie da się, nie da się go zenchantować. Trochę smutno, co? Zobaczcie, zobaczcie też, Ym, jak mamy artefakty, już wam pokazuję, tylko musimy znaleźć itemek, a wiecie co, będzie mi łatwiej po prostu jak go wykrafcę. Jakąś nową zbrojkę, jakąkolwiek. O! Jest artefakt, prawda? I ten artefakt nie składa się z niczego. Ten artefakt trzeba dropnąć, nie można go z niczego stworzyć. Nie to co w przypadku chociażby upuszczacza, gdzie ten artefakt składa się z runek. Czy tutaj składa się z dusz. Czy tutaj składa się z relikwii. Zawsze jest pokazane, z czego się składa i z tego też materiału można taki artefakt uzyskać. Więc jeśli teraz sobie zobaczycie, tutaj nie zostały dodane żadne nowe materiały. Dalej jest runka, dusza, relikwie i szardy awalońskie, ale z tych szardów awalońskich możemy tylko awalońskie artefakty robić. One nie odpowiadają za żaden enchant. Więc jeśli chcecie broń bądź jakiś inny itemek osiem cztery, to już wiecie, że nie uzyskacie go za pomocą enchantowania. Więc tutaj ta opcja odpada. No dobra, no to jeśli to odpada, no to jak to zdobyć? No trzeba będzie się pochylić, żeby takie surowce zdobyć. Jak je zdobyć? No można po prostu jeździć po mapach i szukać. I teraz mała wstawka z live'a, którego można powiedzieć prowadziłem parę dni temu, gdzie testowaliśmy właśnie na test serwerze między innymi zdobywanie surowców osiem cztery? Nie, nie, osiem cztery się nie udało. Ogólnie czwórek. Patrzyłem czwórkę, piątkę, szóstkę i siódemkę z czwartym enchantem i w zależności od tego, tak mi się wydaje, że od tego, jaki to był tier, taką długą osłonę miały te surki. W środku w takim surowcu zawsze było trzydzieści. Czy to była czwórka, piątka, szóstka, czy siódemka, ósemki nie znalazłem. Zawsze było trzydzieści, więc to był taki ten zwykły obfity surowiec, ale, ale osłonięty taką osłonką na przynajmniej chyba godzinę, w zależności od tieru. To, to, to jest do potwierdzenia, czy ten tier ma znaczenie, ale widziałem nawet surowiec osłonięty na cztery i pół godziny. Także no trochę długo, nie? Uwaga, surowiec jest za pięć godzin. Ile? A widziałem też takie, które miały tam pół godzinki, na przykład godzinę, więc będzie to trochę jak taka złota skrzynia, że po prostu będzie widać. Będzie widać, no <laughs> Jakby to powiedzieć, bardzo dobrze i wyraźnie, że taki surowiec stoi, że taki surowiec jest do zdobycia i że warto o niego walczyć i to będą naprawdę walki no, na poziomie, wiecie, walk o złotą skrzynię. I taki surowiec nie dość, że jest tą osłoną dziabnięty, to jeszcze widać go z kilku mapek. Więc tak jak złota skrzynia, no zachęca nas do po, po prostu podjęcia walki w dużej ekipie o surowiec, który jest mega wartościowy. Także w ten sposób się to prezentuje. Będą się po prostu pojawiać na mapach randomowo, tak jak są te wzbogacone surowce, te obfite, gdzie jest po trzydzieści, że jest fajny enchant, to tak samo będzie się ta czwórka pojawiała, będzie się pokazywało, że to jest z osłoną i z wielu map będzie to widoczne, więc generalnie zdobycie tego bez walki będzie no, graniczyło z cudem. Mówię wam, jak po prostu złota skrzynia, mniej więcej taki poziom zainteresowania takimi surowcami będzie, o ile nie większy, bo dobra, jeszcze jakieś czwórka, piątka, no to wiecie, no to wiadomo, ale powyżej szóstka do ósemka, to myślę, że już będą mocno pilnowane takie surowce, jak się tylko gdzieś zrespią. No dobra, no to by był sposób, jak to uzyskać. No oczywiście potem, jak już macie taki surowiec, no to co? No to jedziecie do gościa od sztabek chociażby, czy jakiegoś innego przetwarzającego i po prostu wytwarzacie sobie ten materiał, który akurat potrzebujecie. Dobra. Jak się okazało, nie potrzebuję niczego mieć w plecaku, żeby wam pokazać wszystko, co chcę. Mianowicie możemy tutaj wytwarzać nawet te surowce czwórkowe, ale to zaraz. Jeśli chcemy mieć jakiś tam surowiec gotowy, no to oczywiście potrzebujemy tego tieru niższego i ten zwykły, nieprzerobiony surowiec konkretnie tego tieru i z tym enchantem, czyli na przykład jak chcę sztabę osiem cztery zrobić, to to potrzebuję sztaby siedem cztery, czyli o tier niższej i surowca tego zwykłego surowego osiem cztery. No i tak samo na przykład dla osiem trzy, osiem dwa i tak dalej, i tak dalej. Czyli muszę mieć ten enchant niższy, więc tak naprawdę ktoś musi przejść całą tą drogę, żebym ja mógł sobie po prostu dołożyć swoje surowce, żeby tą sztabę zenchantować, znaczy no, zupgrade'ować na osiem cztery. I teraz tak, dobra, no to, to tą sztabę mogę pozyskać z marketu, no ale to wiecie, tak samo mogę sztabę osiem cztery pozyskać z marketu, więc nie o to chodzi. E, więc dobra, surowce albo zbierzemy, albo sobie wytworzymy przez transmutację i zaraz wam powiem, jakie są ceny. E, więc może zacznijmy od tego. Transmutacja. Jeśli chcę pozyskać surowiec cztery cztery, no to będę potrzebował cztery trzy I podnieść go za siedemdziesiąt dziewięć tysięcy, co będzie w sumie warte osiemdziesiąt pięć tysięcy. Jeśli przejdziemy dalej, dołożymy kolejny, kolejną kasę, no to już będzie to sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy za sztukę. Dokładamy kolejną, no to tutaj już mamy trzysta dziewiętnaście tysięcy. Dokładamy kolejną kasę, mamy siedem cztery, dokładamy tutaj pieniążki, no to mamy już pięćset czterdzieści cztery tysiące za sztukę. Tutaj mam, mówimy o gołym surowcu. I dokładamy czterysta pięćdziesiąt tysięcy, to już mamy milion. Tak. Taki jeden surowiec nieprzerobiony, jeśli liczymy po transmutacji, to jest warty milion. Około. Rozumiecie? A ile takich możecie wykopać z takiego staka? Jeśli znajdziecie osiem cztery rudę, tak teoretycznie, i macie secik ładnie, wszystko tak jak trzeba, wykopiecie od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu sztuk, tak pi razy drzwi, chyba że macie jeszcze awaloński kilof, no to może nawet osiemdziesiąt wam się uda wykopać. Czyli tak można liczyć, że w przedziale od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu mniej więcej, w zależności od specek. No, no tam jak ktoś ma oczywiście farta i by mu poleciało chyba cztery za każdym razem. No, <laughs> no właśnie. Ale tak można liczyć, że do osiemdziesięciu około to jest taka realna wartość. No to policzcie sobie, jeśli za jeden jest milion, no to będzie gruba kasa, nie? Za siedem czwórkę, no to musicie podzielić przez połowę. No to z takiej siedem czwórki, no to na przykład trzydzieści czterdzieści milionów będzie się dało wyciągnąć z-, za skopanie jednego takiego surowca, nie? Tutaj na przykład za szósteczkę, szósteczka była po trzysta dziewiętnaście tysięcy, no to już jest jedna trzecia tego, no to na przykład dwadzieścia milionów, dwadzieścia pięć milionów z tego wyciągniecie. No co? Z sześć cztery surowca da się tyle pieniędzy wyciągnąć z jednego kopnięcia? O, wielkie zaskoczenie. A czego się spodziewaliście na czwartym enchancie? Tak to będzie wyglądać mniej więcej. E, oczywiście może nawet nie być popytu na po prostu gotowe już produkty sześć cztery, ale i tak one, te materiały będą potrzebne, te surowce, żeby zrobić osiem cztery, bo ktoś musi po prostu wytworzyć te sztabki niższe, więc nie martwcie się, będzie na to zbyt. Dobra, no to teraz sztabki. Jak się mają sztabki, bo przecież z nich to wytwarzamy. Oczywiście sztabki tutaj są tylko jednym z tych surowców, które będzie można wytworzyć, na przykład deski, czy, czy skórę, czy tkaninę, więc to jest tylko przykład. Bazujemy na sztabkach, bo akurat tak mi się podjechało.
Dobra, no to sztabka jest wytworzona z dwóch z tych surowców i jednej tej sztabki trójkowej, ale koszt dzielimy przez dwa, dlatego że mniej więcej fokus będzie nam zwracał połowę. Właśnie, trzeba na fokusie to robić w ogóle, te sztabki, czy ten gotowy produkt, dlatego że bez tego to w ogóle bez sensu. Więc ok, bierzemy czwórkę, robimy ją na fokusie, około połowy nam wróci. No wiadomo, nie, no to tak, tak będziemy liczyć, bo jeszcze można oczywiście to robić w mieście z bonusem. Więc jeśli połowa nam wraca, no to będzie to koszt około osiemdziesięciu pięciu tysięcy, taka jedna sztaba. Dobra, no to teraz przechodzimy na sztabę wyższą. Tutaj już nie dwa, a trzy surowce trzeba i sztabę poniżej. Dodając te wszystkie koszty, mamy około trzysta jedenaście tysięcy za sztukę takiej sztaby. Przejdźmy wyżej. Sztaba siedemset dziewięćdziesiąt trzy tysiące około. Dalej. Sztaba będzie kosztowała około milion siedemset pięćdziesiąt sześć tysięcy. Tak, milion siedemset pięćdziesiąt sześć tysięcy, tak mi wyszło. To oczywiście pi razy drzwi liczone. I tutaj sztaba osiem cztery już będzie warta około trzy, trzy trzysta, trzy czterysta. Nie, tak. Tak wyliczyłem na podstawie tej bazowej ceny tego surowca cztery trzy, ale i tak naprawdę całą tą wartość stanowi ten silver dodany, który jest potrzebny na każdy ten upgrade surowca na wyższy tier. Więc ta cena tego bazowego surowca tutaj jest niczym tak naprawdę. Dobra, no to jak to się prezentuje w tabelce? No to już Wam pokazuję. To to takie, wiecie, pi razy drzwi wyliczenia. I tutaj mamy po kolei koszty tych surowców, a tutaj po kolei koszty tych sztabek, to wszystko w tysiącach jest. I teraz tutaj pomnożyłem razy szesnaście tą wartość i wyszło mi pięćdziesiąt cztery tysiące. Czyli tak surowce potrzebne do stworzenia broni dwuręcznej to około trzydzieści dwa, około, dokładnie w sumie, dokładnie trzydzieści dwa i jeśli robimy na fokusie, około połowa wartości nam zwraca się, więc razy szesnaście to jest mnożone, więc taki bazowy itemek osiem cztery, kompletnie, wiecie, nie artefaktowy, nigdzie nikomu niepotrzebny za bardzo, taki zwyczajny, chociażby, nie wiem, Warbow. Chodzi tutaj po prostu o to, że nie jest na przykład na haceki używany, czy na jakieś awalony, to jest taki zwykły itemek, nie? Więc chociażby właśnie ten Warbow, czy zwykły łuk, czy Czy kurczę, jakiś inny taki przykład. <laughs> O, ciężka kusza na przykład. Takie bronie, które nie są pożądane w masterpiece'ach chociażby, to bazowy koszt takiego czegoś w tym momencie to pięćdziesiąt cztery miliony. Rozumiecie? Za, za bazową broń. To tak dla porównania wam powiem, że osiem trzy łuk na przykład to jest wartość około trzech milionów. Czyli za jeden tier wyżej będziemy płacić jakoś osiemnaście razy więcej. Tak. Tyle, tyle nas wynosi ten dodatkowy tier na broni. To taki przykład, tylko i to była broń nieartefaktowa. Więc sa-, sama ta baza surowcowa. I to są oczywiście, jeszcze raz powtarzam, wyliczenie na oko, na test serwerze i to też bardzo dużo zależy od tego, ile tutaj macie tego podatku u gościa, którego transmutujecie. To jest wartość, jeszcze raz powtarzam, bardzo, ale to naprawdę bardzo podstawowa w miastach, więc około takiej wartości się spodziewajcie, więc te wyliczenia na tą chwilę mi się wydaje, że są raczej wiarygodne. No to chyba tyle, także potem już tylko jeśli chcecie wytworzyć sobie dany, no daną broń, daną tarczę, nie wiem, cokolwiek, dany ciuch, no to, to już u odpowiedniego gościa, który się tym zajmuje, czy jakiegoś kowala. Kurde, o, tu jest chociażby ten Fletcher. U kogo chcecie wytworzyć coś, idziecie, wytwarzacie i tyle. Jak już macie oczywiście surowce, które jak widzicie nie tak łatwo jest zdobyć. Także powodzenia hacekowcom na zdobywanie masterpiece'ów osiem cztery. No, jeśli osiem trzy potrafił już tyle kosztować, no to osiem cztery. No kurczę, zakładam, że tutaj będą ceny rzędu czterystu milionów. Chociaż właśnie pytanie, czy ktoś będzie w stanie tyle za to dać? Koszt ok, taki mniej więcej by był, ale czy ktoś będzie chciał dać aż tyle za to, żeby troszkę szybciej robić chociażby haceki? Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. Do zobaczenia na kolejnym odcinku bądź live'ie na Twitchu.